Tak się składa, że omówiliśmy sobie o tej porze wieczornej rodzajniki w zastosowaniu specyficznym. Ale istnieje jeszcze jedno zastosowanie rodzajników, a szczególnie rodzajnika the w tak zwanym użyciu generycznym. Generyczne zastosowanie, czyli jak gdyby jest to rodzajowe, ogólne zastosowanie rodzajnika the. I to jest bardzo łatwe, bardzo często spotykane, ale jak gdyby nigdy nie zostało wyjaśnione. Czyli te specyficzne użycia, jeszcze kiedyś sobie to podsumujemy, natomiast one się troszeczkę różnią od zastosowań tych rodzajowych. Co to znaczy zastosowanie rodzajowe? A najogólniej mówiąc, są one pochodną zastosowań specyficznych. Tak jak mówiliśmy, the tiger is in danger of becoming extinct, tak? Że tygrysy, tygrys właściwie, czy tygrysy są zagrożone wyginięciem. Ale tutaj, jeśli powiemy the tiger is in danger, to ten jeden tygrys uosabnia wszystkie tygrysy. I jest to właśnie to niespecyficzne, ogólne, generyczne zastosowanie rodzajnika the. Dzisiaj tylko krótki wstęp na ten temat, omówimy to sobie szerzej, prześlę na ten temat materiały, ale sygnalizuję, że więcej już nie będzie. To jeszcze tylko te generyczne i rodzajniki mamy z głowy, później jakieś tam podsumowanie, ale to już dla tych, którzy no, są po raz pierwszy. A więc wróćmy do tego tygrysa. A więc the tiger is in danger of becoming extinct. Tygrys jest zagrożony wyginięciem albo jest w niebezpieczeństwie stania się gatunkiem, który wyginął, ale tutaj the tiger to będzie właściwie w polskim odniesieniu tygrysy. Oczywiście też można powiedzieć, że tygrys jest groźnym zwierzęciem, to też jest takie generyczne zastosowanie. Mówimy tak, mając na myśli wszystkie tygrysy. A więc tutaj, tutaj w takim przypadku, kiedy powiemy the tiger is in danger of becoming extinct, nie zadamy pytania which one, który tygrys, który tygrys. Także nie ma mowy o jakimś szczególnym miejscu i czasie.
Konstrukcje tego typu mogą się odnosić do rzeczowników policzalnych, te generyczne, a zatem do ludzi i rzeczy lub zwierząt. W ludzkich przypadkach y, możemy na przykład usłyszeć, y, mam tutaj ładny przykład, You can see the woman in this little girl. You can see the woman in this little girl. W tej małej dziewczynce możesz zobaczyć kobietę. Zaczynamy powoli dochodzić, tak, do tego wniosku, że tutaj te the woman to zupełnie coś innego niż this little girl, którą wskazujemy, ale w niej możesz zobaczyć już te cechy generyczne, rodzajowe, specyficzne, niespecyficzne, tylko typowe dla wszystkich kobiet, ale powiemy the woman. Inny, inny przykład z kobietami, ale znowu kobieta w liczbie pojedynczej, a żeby nie było dyskryminacji, będzie też mężczyzna. There shouldn't be one law for the woman and another for the man. There shouldn't be one law for the woman and another for the man. Nie powinno być osobnego prawa dla kobiety i innego dla mężczyzny w ten sposób, prawda? Czyli znowu ten kobieta i mężczyzna jako reprezentanci a, no, całej grupy mężczyzn i reprezentantki całej grupy kobiet. Jesteśmy przy kobietach, więc weźmy sobie gospodynię domową. The housewife has a harder life than the office worker. The housewife has a harder life than the office worker. Dwa razy the. The housewife and the office worker. Czyli co? Gospodyni ma cięższe życie niż pracownik biurowy. Nie, nie zapytamy się, która gospodyni i który pracownik biurowy, tylko w ogóle. Wszystkie, cały rodzaj, nie wiem, ca, ca, cała grupa gospodyń reprezentowana przez tą the housewife, przez tą jedną y, gospodynię. Po polsku też ja właściwie, gdybyśmy tak powiedzieli, że życie lekarza nie jest łatwe, prawda? Coś takiego. No to znowu nie mówimy, którego lekarza, tylko w ogóle każdego lekarza. Czyli to są właśnie te zastosowania generyczne. Tak jak mówię, do tego wrócimy, będziemy o tym mówić bardziej szczegółowo, ale sygnalizuję, że a jest to jeszcze to jedno zastosowanie, które nam będzie potrzebne.
W przypadku rzeczy lub zwierząt mamy takie wypowiedzi na przykład jak The olive grows only in warm, warm countries. The olive, tak, ta oliwa, oliwka, jako, jako drzewo oliwne. Czyli oliwka rośnie tylko w ciepłych krajach. Byli ludzie, były, <laughs> były rośliny, były zwierzęta, the tiger, the man, the woman, the leaf, a może trochę Biblii. God invented the giraffe, the elephant, the cat, which means that he has no single style. Tak Picasso powiedział kiedyś. Taki malarz był. On powiedział, Bóg stworzył żyrafę, słonia, kota, co oznacza, że on nie ma jednego stylu. No, Picasso mógł sobie tak powiedzieć. God invented the giraffe, the elephant, the cat, which means that he has no single style. A no jeśli zwierzęta, the beaver builds dams. Dam jako zapora, grobla. The beaver, bóbr. Bóbr buduje zapory. Znowu nie ten, który bóbr, ten, który gdzieś tam mieszka w lesie obok nas, tylko w ogóle bóbr jako gatunek. I wtedy powiemy o nim w liczbie pojedynczej po angielsku, ale używając the. Ale nie tylko zwierzęta, ludzie mogą być reprezentowane przez jednego swojego przedstawiciela, tego rodzajowego, generycznego przedstawiciela. Bo mogą być też grupy innych rzeczy. Do tej grupy są na przykład, należą, ja o tym będziemy mówić też bardziej szczegółowo, ale sygnalizuję wynalazki techniczne, transport i komunikacja, instrumenty muzyczne, jednostki monetarne, miary, no i terminologia gramatyczna i definicja. Zawsze pada pytanie, dlaczego mówimy o instrumentach z rodzajnikiem the, the piano, the guitar. Przecież ktoś mówi, no to przecież dlaczego mówimy he can play the piano, he can play the piano. A przecież on nie, za, nie zawsze gra na tym jednym pianinie. Nie, nie chodzi o, o, o tym, że on gra na tym pianinie, na którym pianinie nikt nie może zapytać, tylko on gra na instrumencie, który się nazywa pianino i które to pianino jest jak gdyby należy do grupy instrumentów. A wynalazki techniczne, prawda? The motor car is said to be replacing the railway. Tak kiedyś mówiono, że e, e, Samochód zastępuje kolej. The motor car is said, mówi się, the motor car is said to be replacing the railway. A to jest też konstrukcja ciekawa, ale to nie jest temat dzisiejszej rozmowy. A więc mówi się, że samochód zastępuje kolej. No one knows when the wheel was invented. To jest łatwiejszy przykład. No one knows when the wheel was invented. Nikt nie wie, kiedy zostało wynalezione koło. No to łatwo, prawda? Rozejrzymy się i widzimy, że kół wokół siebie w samochodach, w rowerach, w motorach i, i w innych przedmiotach w tym kształcie mamy tysiące. Ale powiemy the wheel. No one knows when the wheel was invented. Podobnie będziemy mówić o, o tym transporcie właśnie, na przykład John took the bus to Boston. John took the bus to Boston. John wziął autobus do Bostonu, czyli pojechał autobusem. Nie pytamy się, którym autobusem, tylko po prostu tym środkiem transportu. John took the bus to Boston. A typowy przykład. Where is Mary? She is on the telephone. Where is Mary? She's on the telephone. Gdzie Marysia? Rozmawia przez telefon. To be on the telephone, tak się mówi. Kiedyś to wynika z tego, że kiedyś się było na linii telefonicznej, no teraz nie ma linii, ale dalej się mówi to be on the telephone. A monety pomijmy sobie, ale na przykład jeszcze to nas interesuje, bo y, jesteśmy w, y, na spotkaniu gramatycznym. Mianowicie, jeśli mamy terminologię gramatyczną albo definicję, to też używamy rodzajnika the. Powiem the present tense, tak? The present tense, czas teraźniejszy. The indicative mood. Mówiliśmy o the hypothetical mood. Kiedy mówiliśmy o modalnych, mówiliśmy o, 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 o zdaniach warunkowych, mówiliśmy o wish i, i o subjunctive, the subjunctive, to wtedy właśnie był the hypothetical mood, ale też jest tryb orzekający, the indicative mood. No, zagadka, a jak jest ten rozkazujący? Raz, dwa, trzy, the imperative mood, tak? Więcej już nie ma. Ale tak samo the noun, the verb, rzeczownik, czasownik, też tak powiemy o y, tych częściach gramatyki. A Temat, który właściwie sobie domkniemy przy następnym spotkaniu. Materiały dotyczące generycznego, rodzajowego użycia the. Postaram się dołączyć do następnego spotkania. A póki co ściągamy te materiały dotyczące specyficznego the, które są podane w opisie i sobie warto je powtórzyć. A tak jak powiedziałem, być może będzie okazja, że sobie kiedyś takie, te, takie spotkanie podsumowujące zrobimy. No, czyli the tiger can be dangerous. The tiger is in danger. Nie ten tygrys, który mieszka obok, tylko tygrys jako cała grupa, jako rodzaj, jako generyczny reprezentant swojego gatunku. See ya.